Ja teraz otworzę, dobra. Mam ciasteczko. Marysia ma, poczekaj, jeszcze mama zobaczmy, czy ma.
Też ma. Chodź, zobaczymy, czy ma mama.
Nie ma.
Nie ma.
O nie.
Mama nie ma ciasteczka.
Co, no nie ma.
Mm. Nie mam ciasteczka.
O, ja mam ciasteczko, a ty masz... Ja mam jedno, ty masz dwa, a mama zero.
No ja nie mam. Mm. No, smutno mi.
Mhm. Ja mam, tak? Ja mogę sobie jeść.
Tata ma. Mm. Mama nie ma.
A mama nie ma. Nie ma co jeść. <gasps> O, jesteś kochana.
Dziękuję, dałaś mi ciasteczko? No, dziękuję ci bardzo. Mam mniam, mniam.
Teraz wszyscy możemy jeść.
Mogę jeść. Mm.